Witajcie w naszej bajce, słońce na północy, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie.
Teraz spójrzcie tam, gdzie dróżka, idzie chłopiec i dziewuszka. Chcecie lepiej poznać dzieci? Patrzcie, oto ptaszek leci. Nie, tych ptaszków jest tak wiele, oto losy bajki, przyjaciele.
Całą bajkę mamy w głowie. Oto dzieci znaczą drogę. Łamią chlebek na okruchy, aby znaleźć w lesie głuchym drogę do swojego domu. Nie mówcie nic nikomu.
I latają.
Ja nie, nie,
I dziobią jeszcze raz.
Ojej, chatka ze słodyczy cała. Jedz to sobie, siostro mała. Dam ci bielik słodki z dachu oraz z okna złożysz coś słodkiego.
Same pyszne rzeczy. Pewnie Jasiu nie zaprzeczysz. Proszę, zjedz i ty kawałek. Będzie ci na pewno smakowało.
To chatinkę zjada mi. Proszę gadać szybko w mig. Nie należy chatki zjadać, lecz do stołu proszę siadać.
O kim bajka, czy już wiecie? O kim?
O Jasiu,
Jaś i Małgosia. Biedni rodzice Jasia i Małgosi w głąb lasu głodne dzieci zaprowadzą. Zostawią z kromką chleba w nocnej rosie, niech sami sobie poradzą. Jaś i Małgosia, Jaś i Małgosia znaleźli drogę do domu. Jaś i Małgosia, Jaś i Małgosia, Jaś i Małgosia, Jaś i Małgosia.
Z innej bajki goście idą, czy ich wszyscy dobrze widzą?
Co to za dziewczyna miła, która sekret pantofelek skryła?
Czy mnie jeszcze pamiętacie? No pewnie dobrze, oj, dobrze mnie znacie. Może niech wam o mnie opowie moja przyjaciółka, wróżka tak się zowie.
Kiedy była sama w domu, przyszłam do niej po kryjomu. Tą laseczką pomachałam i na bal pannę wysłałam.
Tam spotkałam królewicza, co bal cały mnie zachwycał. Małe myszki, moi przyjaciele, one mi pomogły wiele.
Uwaga, zapraszamy teraz wszystkich na bal. Tańczymy. Zosia, chodź do taty, chodź do taty, chodź. Chodź do taty.
Igorek! Igorek! Igor! On śpiący zaraz uśnie.
Idzie bajka na spotkanie. Bardzo szare ma ubranie. O tej bajce wam opowie kurka. Tak się zowie. Zobaczcie.
Mały łabędź z szyją długo, z kaczkami przebywał długo. Na podwórku wyśmiewany, poszedł szukać nowej mamy. Ko, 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 ko. Czy już wiecie, o kim bajka?
O kim? O brzydkim kaczątku. Zapra- No, rączki do góry. I obróć. Dobrze. I idziemy jeden za drugim. I machamy skrzydłeczkami.
I dolatujemy do swoich rodziców. Dużo gości z innej bajki zawitało w nasze progi. Oto przyjaciele królewny pewnej, takiej, takiej pięknej, pracowitej.
Pięknej,
Dobrze z nią nam razem było, aż nieszczęście się zdarzyło. Otruć ją macocha chciała, zatrute jej jabłko dała.
Nie udało się jej jednak. Wszystko dobrze się skończyło, bo nas razem siedmiu było. I wesele się odbyło. Z królewiczem w zamku mieszkam. Nazywam się Królewna.
I wracamy do
Może znacie z jakiejś bajki siedmiu krasnoludków, brody mają aż do ziemi i nie znają smutku. Krasnoludku siedmiu śmieszka ma, wszystkich kocha i o wszystkich dba. Każdy z nich jej serce oddał swe, więc ją teraz uszczęśliwić chce. Krasnoludku siedmiu śmieszka ma, wszystkich kocha i o wszystkich dba. Każdy z nich jej serce oddał swe, więc ją teraz uszczęśliwić chce.
Babcia mi kapturek zrobiła, a mamusia perelenkę uszyła.
Znam tę bajkę doskonale. I choć w bajce jestem ważny, nie lubią mnie dzieci wcale. Ale szczerze się przyznaję, zły tu przykład daję.
Ci, nie mów o tym, co zrobiłeś, bo dzieci przestraszą się, a wszyscy już wiedzą o tym.
Szczęśliwym się stałem, gdy tą pannę poznałem. Odpłynęła na liściu, więc samotny zostałem.
Wyszłam z kwiatka do słoneczka, spałam w skorupce z orzeszka. Kochałam elfa i kwiaty też. Jakie noszę imię, wiesz?
Jakie imię nosi?
Kalineczka! No bo my lubimy bajki, wtedy kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się. No bo my lubimy bajki, wtedy kiedy jest nam źle.
My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się.
Uwaga, zatrzymujemy się i teraz będziemy po kolei bić brawo. Uwaga, zapraszamy Baba Jaga na środku. Brawo dla Baba Jagi. Zapraszamy żabkę na środek. Brawo dla żabki. Brawo dla ptaszka. Brawo dla Kalineczki. Brawo dla Jasia. Brawo dla Kulki. Brawa dla księcia. Brawa dla Staszka drugiego. Brawa dla Śnieżki. Dla Krasnoludka brawa. Proszę krasnoludki. Brawa dla Kopciuszka. Brawo dla Wróżki. Brawo dla Czerwonego Kapturka. Brawo dla Małgosi. Brawo dla Krasnala jeszcze tam jednego. Dla Staszka. No i brawo dla Wilka. Brawa dla ptaszków małych. Brawa dla myszek małych. I brawo dla baletki. I brawo dla pani.